Dzień dobry wszystkim, kłaniam się nisko, z tej strony Adam i na co dzień prowadzę kanał Spuerad. W kolejnym odcinku Astrobota zrobimy sobie ostatni, chyba pełnoprawny poziom, mięso armatnie, ostatni przed walką z bossem tutaj w e, pierzastej kępie. W ogóle jeśli chodzi o pierzastą kępę, to jeszcze bym chciał zauważyć, że no, ale skanuj, aha, nie tym się skanuje, że zostało nam czternaście aż botów tutaj i aż pięć, puz- siedem puzli. Więc to jest naprawdę sporo. Trzy puzzle będą tutaj. To jeszcze musi być jakiś jeden poziom z puzzlami. Dwoma, bo będzie jeszcze ten poziom po odblokowaniu specjalnego bota. To na pewno. O, patrzcie, z prawej mamy puzzla. Już, już go widzę. No, udało się. Dobrze. Wow, ale wulkaniczna sceneria. Moja ulubiona muza. No dawaj. Dobrze. Okej. Spryskamy was wodą. Wybaczcie cięcie, musiałem kichnąć. Jeszcze ktoś jest? Tam jest Feniks. Jeszcze musimy sobie drogę zbudować. Szybko. I co? Kolego? Jest tu jakiś astrobot? Nie. Znaczy ja jestem astrobotem. Czy jest tu jakiś bot do uratowania? O to mi chodziło. O matko, to jest na nich sposób? Trochę taki, powiedziałbym, brutalny. Ale jak działa? Matko, strasznie, strasznie dziwna konstrukcja. Ten przeciwnik, naprawdę. Bardzo dziwna rzecz. Dobra, widzę tam bota do uratowania.
Dobrze. Teraz w tę stronę. O matko, wiedziałem, że jak się, że jak się przeistoczy z kulki w normalną postać, to będzie źle. Dobrze. Okej. Masakra! Co za dziwny twór. Jak ja mam się z, z tym krokodylkiem ugadać? Nieźle, nieźle go załatwiłem, uważam. Aha, może się zmienię w kulkę, co? Ma to sens? Chyba ma. Szybko sobie z nim poradziłem. Dobra, dawać. Udało się? Ja cię znam, wiem, kto ty jesteś. Poszukiwacz klińców. Ma tendencję do postrzegania świata w czarno-białych barwach. Ty jesteś chyba z tego, z Demon's Souls, co? No to już nie ma wyjścia, muszę w tę grę zagrać. Zresztą taka była decyzja głosowania na kanale odnośnie kolejnej gry. Szybko, szybko. Wpadamy do lawy powoli. Dobra, ale na szczęście udało się jeszcze tutaj podziałać. Puzzle. Elegancko. Statek się zapadł, ale my żyjemy. Fajna jest ta astrokulka. Ło! W ostatniej chwili zdążyłem się zmienić w kulkę.
Dobrze. Teraz w tę stronę. I co my tu mamy? Kolejnego bota. Dobrze. I co teraz? Jak się wspinamy? Tak się wspinamy. O, o. Powiem wam szczerze, trochę to było słabe jak na zwykłego bota. No ale okej. Wracamy. Pięć stów równo. Super. I tak jestem bardzo do przodu. Jeśli chodzi o pieniądz. Gdzie jest jakiś bot? Na górze, nad nami. Aha. Dobra, słuchajcie, najważniejsze jest to, że widzę puzzla. A teraz idziemy jeszcze tu. Wow, jakaś ukryta totalnie lokacja. Niesamowite. Wow. Nie! Dobra. Spokojnie. Trzeba powoli machać. Nie! Dobrze. To było straszne. Mieszkanka spójni. Układ jest prosty. Ty dostarczasz duszę, a ona statystyki. Myślę, że y, to też jest z Demon's Souls, nie? I możemy się stąd wynosić. Prosto do naszego punktu kontrolnego. Doskonale. Wow!
Dobrze, dobrze sobie radzimy. Uważam. Dawać mi ich. Super. Zostałem wciągnięty. Tak, bo nie zmieniłem się w kulkę. Haha. Dostałeś niestrawności odkurzaczu. Bardzo dobrze idzie. Teraz tutaj. Ło! No chodź tu. Dobrze. Ja wiem, co teraz trzeba zrobić. Ha! Doskonale. Matko, jaki biedny, uwięziony w tym lochu. Masakra jakaś. Torturujecie te boty. U. Eee, jeszcze nie. Jeszcze nie idę tutaj. Jeszcze tu na górę. Mówiłem, że potrzeba nam ośmiuset w całej grze jeszcze monet, nie? Żeby, żeby je zdobyć. No to słuchajcie, jesteśmy na tak dobrej drodze już. Widziałem bota? Tak, widzę bota. O nie, to też się zapada w lawę. Ja za... Za ten, za daleko tutaj. Wszystkie boty mamy, ale co to za życie? Spadłem w lawę, <laughs> bo zrobiłem taki skok fatalny absolutnie. Jeszcze, dobrze, jeszcze raz. Szkoda, że się nie udało za pierwszym razem. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Teraz, teraz mi się udało wycelować. Dobrze. Jeszcze się będą... Jeszcze się będzie statek zapadał. O nie, walka z bossem, bo teraz wszystkie tutaj poziomy kończą się walką z bossem. Kapitan Shortfuse. Dobra, zapewne wygląda to tak. Aha, jeszcze w ogóle mam unikać lawy. Yy, to będzie mistrzowskie. Ale przynajmniej muzyczka jest fajna, nie? Dobrze. Dobrze.
Okej. W miarę się to udało. Oberwał w oko. Prosto. No, powiem wam szczerze, całkiem nieźle poszło, nie? Poza tą wpadką pierwszą. No i elegancko. Wszystko się ładnie udało. Cały poziom się ładnie udał. Wszystkie boty uratowane. W liczbie siedmiu. No i super. Czekamy, aż wyrzuci. A jak mnie oszukał? Oszukać mnie chciał. Dobrze. To jeszcze tylko siedemdziesiąt dziewięć monet i mamy wszystkie gacze. No powiedzcie mi, że nie da się tego zrobić. Oczywiście, że się da. dwieście dziewięćdziesiąt trzy boty. To jest niesamowita ilość. Tak malutko. To jest niesamowite. Super. Proszę bardzo. Lądujemy w miejscu katastrofy. I co nas tu czeka? Czeka nas losowanie gaczy. Niesamowite. Ile my mamy tych botów? Ile ich już jest? No, tutaj też puzelki, elegancko. Coś mi się ta liczba puzelków, których brakuje, nie zgadza. Ale niech będzie. Płonące berło. Wieczny ogień płonie dla strażniczki spójni. Duet gromiący demony. Gdy zawiedzie wszystko inne, zrób przewrót. Okej, to nawet ja rozumiem, o co chodzi. Myślę, że seria z Demon's Souls będzie bardzo ciekawa. Zdecydowanie będzie bardzo ciekawa. Dobrze. To co? Żegnamy się? Nie wiem, gdzie ta postać... O! Tu jest Demon's Souls.
Hm. Fajnie. To by było na tyle w tym odcinku. Wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Widzimy się w wielkim finale Pierzastej Kępy, w której zawalczymy sobie z lokalnym bossem. Jeszcze nie wiem, kto to będzie. Astro też się z wami żegna. To by było na tyle. Pa, pa.